Dzień dobry z karawanu gdzieś w hiszpańskich górach. Zatrzymałam się tak na kilka tygodni w miejscu, w którym powracam do siebie na nowo. <clears throat> I tutaj przyjechałam tutaj charytatywnie, żeby wspierać pewną rodzinkę. Na pewno znacie. Może wielu z Was już oglądało. Dzika Rodzina. Polecam Wam i kanał, a także treści i to, co robią, bo robią naprawdę wspaniałą rzecz. No i tutaj przyjechałam właśnie wesprzeć ich projekt, ich życie. No i stałam się jego częścią. I bardzo dużo daje mi do myślenia takie życie właśnie z dala od miasta i od takiego normalnego życia, właśnie pracy, w której jesteśmy z tymi samymi ludźmi albo w tym samym miejscu. Bardzo dzisiaj mnie wieje. No właśnie, i tutaj to jest ciekawe, że takie życie daje bardzo dużo możliwości takiego rozwoju dalszych pokoleń też, bo życie jest tutaj bardzo proste, takie off-grid, a zarazem dla wielu może bardzo skomplikowane. Gdzie jest toaleta kompostowa, gdzie woda jest z jeziora, którą się myjesz, jest prysznic, ale na zewnątrz. I w tych warunkach bardzo to wszystko ładnie się zgrywa. I też do tego jest dostęp do świeżych owoców i warzyw. I to jest cudowne, że my możemy tak żyć, nie wydając dużych pieniędzy i nie chodząc po sklepach i nie restaurując się w jakichś miejscach publicznych. I to jest w ogóle bardzo łatwe życie pod tym względem, że bardziej skupiamy się na sobie, na tej przestrzeni wewnątrz, na wychowywaniu dzieci na przykład i skupieniu na nich uwagi, takiej czułości, takiego ciepła, takiej miłości, bez pośpiechu, bez nacisku. I to jest bardzo ciekawe. Ja tutaj jestem ciekawa waszej opinii, jak to u was wygląda. Jak wy na to patrzycie, czy życie na wsi, czy życie w mieście. Ja tutaj jestem gdzieś w jakichś hiszpańskich górach, gdzieś na wysokości 400 metrów nad poziomem morza. Nie jest to wysoko, ale naprawdę jest to już dalej od miasta.
gdzie można naprawdę zanurzyć się w głąb siebie. I teraz dlaczego tak zaczynam tą rozmowę? Dlatego, że żeby w ogóle dojść do takiego odzyskania siebie, pełnej równowagi w sobie, potrzeba czasem się odizolować. I miałam tutaj ostatnio też spotkanie, poznałam osobę, która potrzebowała procesu takiego głębszego. I właśnie to dzięki temu, że przyjechała ta osoba w te góry, zamieszkała sobie tutaj, gdzie nie ma dystraktorów, gdzie nie ma rodziny, gdzie nie ma nacisków jakichś, zaczęła odnajdywać siebie, zaczęła spotykać się z własnym bólem, z jakąś własną traumą, z jakimiś lękami wewnętrznymi i w tej ciszy odnalazła drogę do siebie tak naprawdę. No właśnie, ja też to czuję, że życie właśnie z dala od miasta i zgiełku pozwala nam głębiej zanurzyć się w to, co czujemy. I tutaj naprawdę bardzo ważne jest w tym całym procesie tego rozwoju, żeby nie zatracić siebie, żeby nie porównywać siebie z nikim, żeby odnaleźć siebie takim, jakim jesteś tu i teraz. Zaakceptować siebie. To jest do tego pewna droga oczywiście i niełatwa, natomiast bardzo możliwa. No i w tym takim życiu, gdzie można zwolnić, chce się tak naprawdę, ciało się otwiera, ono nie jest przebodźcowane, ono jest bardziej połączone z naturą, bardziej połączone z harmonią tej natury, ze zmianą, z warunkami pogodowymi, jakie są na zewnątrz. I ja mieszkałam w różnych takich miejscach, zarówno górskich, gdzie było bardzo śnieżnie i zimno, i spędziłam kilka lat właśnie w południowej części Polski, właśnie Tatry albo Beskidy. I tam w takich wsiach na dziko też bardzo żyłam i to mi się też bardzo podoba. Teraz zmieniłam trochę tutaj na takie ciepłe tereny, ale to też mimo wszystko i tak chodzi o to, czy my umiemy w ogóle żyć w takich środowiskach, w takich naturalnych, gdzie jest maleńka społeczność i możemy się z nią łączyć, a także z nią wspierać i tak naprawdę żyć sobie w spokoju i wykonując swoją pracę, to co każdy lubi. No i tutaj ja pracuję online, ale na przykład kiedy no oczywiście jeśli tego się bardzo chce, to wszystko można to poukładać i naprawdę można w tym życiu no tak oddać się temu płynięciu właśnie. Ja wiem, że nie zawsze, nie każdy lubi pracować online, nie każdy lubi takie życie, ale na pewno to pomaga bardziej poznać siebie dla osób wrażliwych, które tęsknią gdzieś za tym wnętrzem, które gubią się w tym świecie natłoku ludzi, informacji, chaosu, dźwięku miasta, sklepów i tak dalej. To właśnie takie miejsca są pięknym spotkaniem ze swoją duszą, ja bym to tak nazwała. Zatem, kochani, proces zaczyna się w nas i zmiana zaczyna się w nas i usłyszeć możemy, jeszcze raz powiem, wtedy, kiedy my tak naprawdę pozwolimy sobie na tą ciszę. Serce się otwiera i chce się tak naprawdę, chcesz się rozpaść, kiedy jesteś w tej ciszy, bo kiedy jesteś z ludźmi, to udajesz, nakładasz maskę, jestem taka, jestem taki. I jest ci trudno się właśnie rozpaść, jest ci trudno płakać, jest ci trudno się rozklejać, ale właśnie kiedy ostatecznie pozwolisz sobie na tą ciszę, to nie ma wstydu przed sobą, a jeśli jest, to on szybko się jakoś to wszystko puszcza w naszym ciele i jesteśmy bardziej, głębiej w stanie się ze sobą spotkać. No i nie wiem, jak wy na to patrzycie, ale życie na owocach i warzywach wcale nie jest takie trudne, jak wielu ludzi sobie myśli. Na pewno jest łatwiej w ciepłych krajach, dlatego że te owoce i warzywa są nasączone witaminami, słońcem. I dla mnie też rozwój to jest to, co jemy. Jeśli ciało cały czas musi przetwarzać jedzenie ugotowane, które często nie, no ma jakąś tam wartość, ale zapycha nas częściej, to my niestety mamy z tym później chorujemy, ciało choruje i też my nie mamy jakby głębszego wglądu w siebie, bo nasza uwaga idzie na ciało, ciało po prostu musi to strawić i ta świadomość się tak nie poszerza, jakbyśmy chcieli. Więc no ja tutaj jestem w takim życiu, żyję, gdzie jest owoce i warzywa z jakąś delikatną taką nutą gotowanego, ale to jest bardziej podgrzewane zupki. I to jest ciekawe, że właśnie czuję się znacznie lżej, ale ja już tak żyję no ponad 4 lata, więc to też jest inaczej. I robiłam to krok po kroku, czyli zmiana tych nawyków żywieniowych, tak jak ciało mnie prowadziło.
I cieszy mnie to, że ja mogę tego spróbować. I cieszy mnie to, że mogę doświadczyć tego, że dzieci też tak jedzą i że dziecko nie potrzebuje żadnych sklepowych produktów przetworzonych słodyczy, żeby się rozwijać dobrze. A cudownie się ogląda obraz, tak jak tutaj widzę to, jak dziecko z miłością je kalafior, mandarynki, pomarańcze i dzień zaczyna od owoców i kończy owocami albo warzywami, gdzie to jedzenie jest po prostu lekkie, a ciało jest cały czas zdrowe. Poznałam też tutaj ludzi, którzy robią sobie 10-20-dniowe głodówki i to takie, żeby po prostu siebie bardziej poznać, tylko po to. Ciało prowadzi do oczyszczenia. Nie chodzi o to, żeby teraz być przez całe życie na jakimś głodzie i siebie głodować, bo to nie o to chodzi, ale to jest też często drogą transformacji i zmiany, czyli kiedy my już zmieniamy nawyki żywieniowe, to znaczy, że coś się zadziewa w naszej świadomości. Ja bardzo chciałam żyć właśnie w naturalny sposób, w środowisku, gdzie jest czyste powietrze, z dala od ludzi, trochę i miasta, żeby móc kreować i tworzyć. Bardzo zależało mi na tym, żeby żyć zdrowo, czyli jeść warzywa i owoce. Jak najwięcej, mniej tego gotowanego na przykład, a już w ogóle jakiś chleb, mąka i to wszystko, no w ogóle to odpada. Zależało mi na tym, żeby móc właśnie tak budować świat sobie i też innym, może przyszłym pokoleniom moim, a może po prostu ludziom, z którymi będzie mi się spotkać kiedyś w przyszłości i stworzyć takie miejsce innym ludziom do życia. Więc to jest ciekawe, że my mamy tutaj bardzo dużo możliwości, jeśli tylko chcemy. Na pewno trudno jest wyjść na początku z tego systemu takiego, gdzie mamy pracę od do, gdzie wracamy, gotujemy obiad, sprzątamy, obchodzimy wszystkie święta. Ale warto też otworzyć się i spróbować, bo fajne to jest, jak możemy doświadczyć czegoś innego. Kochani, ja Wam serdecznie życzę tego. Jeśli chcielibyście spróbować czegoś innego w swoim świecie, w swoim życiu, to zapraszam serdecznie na sesje online transformujące, głębokie, gdzie możemy popróbować trochę inaczej to wszystko poukładać w Was. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia.